Witam serdecznie wszystkich synów amatorów szachowych. Z tej strony Debil, Bartosz Rudecki, mistrzyni Radomska.
Dzień dobry.
Dziękuję serdecznie za donate. W dniu dzisiejszym, moi drodzy, zaprezentuję wam troszkę poważnej gry. Najwyższa pora, żeby te szachy weszły troszkę na wyższy poziom. Po krótkiej, merytorycznej dyskusji z użytkownikiem Szachowy Mentor doszedłem do wniosku, że mocno zabłądziłem w życiu.
A gdzie kurwa dwa krawaty?
Z tego tytułu także pragnę poinformować was, że nie zamierzam więcej tracić czasu na was oraz wasze wybryki na czacie.
Tfu amator.
Od teraz ten kanał jest w pełni merytoryczny, a każdy amator szachowy będzie banowany na czacie przez wasze tfu amatorskie podejście do królewskiej gry, a także niemerytoryczne p***olenie na czacie, wysyłanie emotek dupy, śmianie się z mamona. Zaniedbałem swój rozwój szachowy. I z tego tytułu pragnę, moi drodzy, powiedzieć, że po krótkiej retrospekcji swoich wszystkich działań w internecie postanowiłem być wreszcie poważnym człowiekiem. Witam cię, Dawidzie. I moi drodzy, plan jazdy na dziś. Merytoryczny coaching zawodnika, jakim jest Slayprox, w akompaniamencie muzyki klasycznej.
Siema.
O, halo?
Halo, halo, siema.
Siemaneczko, witam.
Siema, dobra, robisz ze mnie szachowego geniusza.
Już myślałem, że powiesz mentora, ale...
<laughs> Nie, już, już poznałem kto to. No nie wiem, najbardziej się gubię w środkowej grze, bo na przykład końcówki to ja rozumiem, że no trzeba zrobić tak, żeby on przegrał, ale środkowa gra nie za bardzo ją rozumiem, w sensie brakuje mi planu na grę.
Wiesz co, tak szczerze, jak ja bym miał tobie powiedzieć, to ja mam ten sam problem.
Aha, dobra, no czyli szachowy mia- mentor miał rację co do ciebie, wszystko rozumiem, no dobra.
Nie? Nie, szachowy mentor ma zawsze rację, to jest przede wszystkim pierwsza zasada community szachowego. Dobra, słuchaj, generalnie na chesscomie na siebie gramy tą pierwszą partię, na czas gry mutujemy się i rozgrywamy na siebie.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra. Z tego co wiem, Slayprox jest jednym z lepszych, jeśli chodzi o tych, wiecie, graczy, którzy nie grają na co dzień, tak jak ja w szachy. Dobra, gramy gambit szkocki, nie? Bo mam wrażenie, że Slayprox albo pure geniusz, albo obejrzał jakąś pułapkę z TikToka, bo czuję, jakby on tutaj decydował o losach partii. Zerknijmy proszę, że jak pójdę z powrotem tu, to on gra znowu tu i mamy remis. Jak pójdę tu, zagra F cztery, mam związanie, bicie, bicie. Ja uciekam koniem do dupy, wiecie, no pion więcej, ale z tak nieaktywną pozycją? Ja pierdzielę. A najgorsze jest to, że tu jak pójdę na D pięć, bo taki jest mój plan, jak on pójdzie tu, atakowana jest moja figura podwójnie, gram D sześć, bicie, a może tak, on tu, ja tu. Jak zagra F cztery, to chyba jestem w szopie, w, w domu, że jest git, o to chciałem powiedzieć. Z giga widzowie Kongo tutaj, afera w opór, nie? O, a dobra, jakby to działało, to miałbym G G, ale nie działa. Oddaję za darmo figurę. Pamiętajcie, że wszystko kręci się wokół tego, że ten E pięć jest atakowany. Jak jeż w klatce, nie? Bo po zagraniu B pięć Kurka, kurde mol. Ja teraz serio się pocę. Dobrze gra. Bo zobaczcie, ja biję darmowego konia, on to bije gońcem i jak ja źle ucieknę hetmanem, to on bije z szachem. Więc ja muszę zbić, on bije, ja daję szacha, on gra goniec szach, ja się zasłaniam hetmanem. Pion więcej. Teoretycznie mam D sześć ruch, który bicie, bicie, szach na zyskanie tempa tu i tu. Boże, jestem tak pasywny jak jeż w klatce, no ale dobra. Dospermiony ruch jest plus jeden dla białych?
Dzień dobry.
A to tylko wskazuje o tym, że musi być inteligentnym gościem, nie? O kurwa, on ma ruch! A nie, dobra, bo napisałeś, że ma ruch goniec F sześć, ale go nie ma. Ponieważ jest szach, nie? Taki był mój plan. Ale mnie wystraszyłeś. Ty, tu będzie pad. Uff, halo.
Tibijskie życie takie właśnie jest.
Ty jakiś pojebany jesteś.
Dobrze było?
Dobrze, stary? Czat mnie wyzywał, że dawno nie byłem tak spocony.
<laughs>
Moment, ja ci muszę zadać bardzo ważne pytanie. Czy ten gambit Alechina w partii szkockiej to jest coś, co znasz, czy to jest losowy freestyle?
Tak, na poprzedniej turniej się tego uczyłem. Ale jakoś nie dużo.
Żartujesz.
Nie, nie, nie. Yy, to uczyłem się tego jakby grając partię, w sensie wiesz, że potem analizowałem. I po prostu komputer mi mówił, że, że dobrze jest potem to zagrać. I to jest ok.
Było, plus jeden, o kurwa. To bardzo dużo jak na to, że dałeś pionka, stary. Tak szczerze, pierwszy raz w życiu zagrał mi ktoś gambit Alechina, nie? Nie wiem, no zaskoczyłeś mnie. Tak pozytywnie. Myślałem, że będzie ciut gorzej.
Dobrze, to znaczy, że jest potencjał, jest potencjał.
Słuchaj, dokładność osiemdziesiąt, ja osiemdziesiąt sześć. To była giga ciekawa partia.
Właśnie widzę.
I mega wygrana.
<laughs>
Mega wygrana. I słuchaj, zrobimy tak. Partia, którą specjalnie dla ciebie przygotowałem.
Dobra.
To się nazywa partia nieśmiertelna. Generalnie zawsze jakiś jeden wybitny chociaż szachista na świecie pozostawił po sobie taką spuściznę w postaci partii nieśmiertelnej. A dlaczego jest nieśmiertelna? Lecimy. Patrzymy z punktu widzenia czarnych, czarnymi gra Nimcowicz. Nie musisz wiedzieć, kim jest. Żył i był dobry. Wymyślił ten debiut. To się nazywa obrona Nimcowicza.
A odpaliło mu na koniec życia, czy nie? Bo w sumie wielu...
Wiesz co, każdy szachista jest p***any.
Nie wiem, Fischer chyba taki był, nie? Że on potem sobie...
<laughs> O kur... No dawaj, co wiesz o nim?
No, po... Y, że on w ogóle potem rzucił jak chyba nawet szachy, bo mu odpierdoliło i jakiś taki tryb pustelnika miał.
Stary. Fischer był mistrzem świata i uznawany jest za najlepszego szachistę wśród, wśród wszechczasów. Był Amerykaninem i go prześladowali. Rosjanie. No i on zaczął dziczeć. Zaczął dziczeć i ostatecznie przed swoim zniknięciem zagrał mecz o Mistrzostwo Świata, wygrał i powiedział: spierdalam ze świata szachowego, za słabo gram końcówki. Tak powiedział mistrz świata.
I stary przez trzynaście lat nikt go nigdzie kur... nie widział. Chłop mieszkał na jakimś pustkowiu w Reykjaviku i wyglądał jak bezdomny. I słuchaj tego.
A to słyszałem... No, no, no.
Wraca po trzynastu latach do gry, rozpierdala aktualnego mistrza świata i znowu znika.
<laughs> Stary, to ja już wiem, skąd y, znasz Ludwiczka?
No pojebane.
Taka bajka kiedyś była.
No, no, no.
I tam był motyw zamaskowanego szachisty, czy on, co, co, co wiesz, on rozpierdolił i zniknął.
Tak.
Ja myślę, że to z tego było.
No, to może jest bardzo prawdopodobne.
Ja wi- no, bez kitu, Andy Anderson to był Bobby Fischer.
<laughs> O, i teraz, stary, nie ma ruchu. Jakby real talk, patrzcie widzowie. Zobacz Slay. Gdziekolwiek pójdzie hetman, jest zbity.
No.
Jak gdziekolwiek pójdzie goniec, przykładowo tu, bo tylko tu może, no tu i tu też jest stracony, tracą białe konia. Gdziekolwiek pójdzie wieża, to tracimy hetmana, bo hetman nie ma gdzie odejść, kurwa. Nie ma ruchu. Nie ma ruchu.
Nie wiem, chłop go związał.
I to jest właśnie definicja cugzwangu. Najgorsze jest to, że pomyślisz, że król H dwa jest ruchem, nie?
No, no, no.
Widzowie, zupełnie nie, bo gramy coś takiego. I to jest <laughs> związane, więc nie można zbić gońcem, a hetman znowu nie ma ruchu. Ja pierdolę. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie to jest coś, że wiecie, śni ci się to w nocy, a rano masz mokre majtki, rozumiesz? To jest piękne.
Nie wiem, to jest... No, ale no, powiem ci, to nie, nie wiem, no, no terrorysta, co porywa ludzi. Po prostu wiąże ich wszystkich, a potem dusi.
No stary, w grze komputerowej, bo to... No nie ma ruchu! Jakby real talk widzą. Ja wiem, że szachy kojarzą się z czymś innym, ale zobaczcie, że odejdziesz w bok nawet wieżą, to z powrotem tracisz. Wieża z G jeden na F jeden przecież też przegrywa. O, i możesz mi teraz powiedzieć coś takiego, że Bartek, pokazałeś mi partię, której przez całe swoje życie nawet w połowie nie będę miał tak samo podobnej.
No.
I to jest prawda. Tylko że chodzi o to, że im więcej takich pozycji zrobisz, tym więcej poznasz motywów, planów, będziesz miał świadomość z tyłu głowy, jak, do czego możesz dążyć i w twoich partiach widzimy coraz więcej kunsztu. Dobra, koń B trzy najlepsze, nie wiem, jak to znajdzie. <gasps> O, ja pierdykam!
Hetmanem? Żeby może...
O chuj!
Chociaż nie, czekaj, bo ja wiem, co on będzie chciał zrobić, przynajmniej wydaje mi się.
Patrz. Tu. Gdzie on ma ruch?
On będzie chciał tu zaraz gońca na B cztery wprowadzić, żeby podwójny atak mi zrobić, żeby mnie z...
Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Jak zagra tu,
No.
ale chyba to jest groźbą. Stąp, widzowie, stąp police.
A to on tu postanowił.
Po tym, a nie, nie po tym ruchu, po tym ruchu stąp.
Kurwa, czekaj, a to może jakbym...
osiem. Brusik chce siedem na jeden ze Slayproxem?
Ale może...
Przecież on cię rozjebie w pył. Chcesz to?
Może jakbym się wje...
On cię rozpierdoli, rozumiesz?
tak teraz moim koniem na F pięć, to on musi się ewakuować, konia nie może mi zbić. Jego królowa się l- rusza, a ten goniec jest w bezpieczeństwie, bo koń go broni. I on się musi tą królową ruszyć najpierw.
Jebaniec. Godzina coachingu i nieśmiertelną partię robi.
A na D sześć nie może zagrać, bo ten koń też D sześć atakuje.
Ale stąp, nie?
No nie wiem, poddał, ale ja tu błąd jakiś zrobiłem.
Co ty pierdolisz? Jaki błąd? Gdzie? A trzy? A trzy ci pokażę jako błąd. Stary, ty zagrałeś, no nie wiem, partię na dokładności dziewięćdziesiąt cztery? Dobra, inaczej, może ci trzeba to uświadomić. Powiedz mi, gdzie po ruchu skoczek F pięć przeciwnik może uciec tak, żeby nie stracić?
Eee, Boże, e, A pięć.
No dobra. I co ty możesz po tym ruchu zagrać?
Dobra, stary, powiem ci tak, wydaje mi się, że on by mógł zagrać coś takiego. Koniem na B cztery, z tego co widzę jest ok. No tak, ja to wybijam.
No on musi hetmanem.
Tak. Eee,
Jakby stary, masz plus dziesięć według maszynki, to jest gigastop, masz przewagę figury, chłop zaraz straci hetmana.
no ta.
I ty nawet jakby nieświadomie gościa rozjebałeś prawie jak w tej partii poprzedniej, bo nie ma ruchów. A taki spokojny, kur... nie rozumiem, czemu go zniszczyłem. No stary, to jest zajebista partia.
Nie, nie, naprawdę. No to git.
I w ogóle padło pytanie od Bruce'a, bo on właśnie odpalił streama i z nim byłem potem umówiony na coaching. Czy chcesz z nim zagrać? Bo przyszedł, żeby nas...
Możemy, no. No, no, no. Znaczy nie, bo Bruce ogólnie, nie wiem, wydaje mi się, że robi progres. Plus wydaje mi się, że nawet mnie zaskoczy jakimiś tymi pułapkami, co przygotowywaliście. Bo ja od razu mówię, że nie widziałem, wiesz, no szoty to widziałem, ale ogólnie wiem, że tam jakieś pułapki macie.
No nie będę się rozpruwał na Bruce'a, ale szykuj się na ostry wpier... nie? Halo?
Siema.
Elo?
Siema.
Dobra, dawaj. E, Slayprox V jeden, tylko mały warunek, bo jesteś lepszy ode mnie, tak?
No. Nie powiedziałbym, no ale dawaj.
Zaproś mnie do gry, żebym miał białe, ja chcę zagrać partię włoską i gramy normalnie, dobra?
<laughs> To, to powiedz mu jeszcze, jakie ruchy ma zagrać, bo inaczej to nie będzie
Dobra.
No, zagraj, zagraj gońca jak na Traxlera i koniem, dobra?
dospermiona partia.
Ja zagram Evansa.
<laughs> Ale skąd on ma wiedzieć, co to Traxler, kurwa?
No dobra, to ci powiem jeden ruch po prostu. Ja, y, po prostu zagrasz tak, żeby... No, no, no co? No przecież to są pierwsze trzy ruchy, no przecież nie każę mu...
Nie no, racja, racja, racja.
Y, ru, nie, nie każę mu iść pionem na H sześć jakiś gówno useless ruch, tylko...
Znaczy powiem ci tak, nie mam pojęcia, o czym ty do mnie mówisz i zakładam, że mnie tym rozbiesz.
Jak... Tylko nie czytaj Slayprox czatu.
Ja nie mogę.
Dobra.
Bruce, który kogoś pouczał czat, to tak jakby dziwka wyzwała innych od kurwienia się, nie?
Czy ja zagram pion E cztery, e, koń na, na, na F trzy i zagram e, gońca na, na C cztery, a ty zagrasz też E cztery, zagrasz e, konia na C i gońca na, na, e, też na C pięć, ok?
Dobra, Bruce, bo ja też muszę ci to powiedzieć. Ogólnie problem jest taki, że ja nie wiem, co to znaczy. W sensie, ja gram na czuja tak trochę.
Ale ty masz tysiąc czterysta elo!
No gram na czuja!
Koń, koń, daj konia po prostu, tak? I teraz ja i goniec zielony koło konia i jest git.
Tak?
I to już...
Dobra, chłopaki, ja się mutuję, bo nie mogę mówić głośno, żeby nie było banów, a będę to komentował.
No i git. Dobra, i ty...
No dobra, to ja się też mutuję.
I...
No ja tak bym zagrał też, no.
Dobra, też się mutuję. No i teraz
Dobra.
Ja.
gramy.
Ale dymy. Nie, Bruce, tylko Bruce jest w stanie wymyślić takie rzeczy, nie? To, co się dzieje momentami, przechodzi moje ludzkie zrozumienie szachów. Dobra, no i Evans polega na tym, moi drodzy, że Bruce zagra tutaj ruch B cztery. No i poszło.
Ajajaj. Slayprox pewnie w szoku.
Po prostu drugiego takiego zje jak Bruce nie ma na tym świecie uśmiech.
I to jest piękne! I to jest piękne! Śpieszcie się kochać Bruce'a, widzowie. Jak Slayprox z tego piona za darmo nie wejdzie, to Bruce przegra mniej niż piętnaście ruchów. Wziął! O kurwica, jak siedzi wariant, jeszcze roszada na pewniaka. Nie! Jak kiedykolwiek Slayprox przegrywa na Bruce'a, to jest to ogromny sukces nas, widzowie. Was, który podpowiadacie na czacie Bruce'owi i mnie, który próbuje go czegoś nauczyć. Chłopie, dopiero czwarty ruch, ale zamknij mordę, Sadowski! To wszystko ćwiczyłem z Bruce'em! Z siedemnaście razy tą pozycję miał. Ćwiczyliśmy to, widzowie, jeszcze wczoraj. Goń... No! Po kurwa, po co? Ćwiczyliśmy to! Trzy razy! Pamiętacie? No debil, no. Ale Bartek, ja rozumiem Evansa! Ja ci pokażę! Dobra, chuj, gramy. Cały czas równa pozycja. Ale tu Slayprox troszkę zaatakował na skrzydle i to G pięć jest takie troszkę, powiedziałbym, pod znakiem zapytania. Otwiera sobie potencjalną... A, chyba że on chce atakować i zrobi długą roszadę, to wtedy ma to sens. A, kurde, C dwa, bicie i bicie. O ja pierdolę, Bruce ma wygraną, nie mogę, trzymajcie mnie, bo się zesram. W gambicie Evansa. Ale dymy. I widzowie widły. Szach tu i tu. Spodobał mi się komentarz jednego ziomeczka. Napisał, ciekawe czy czat wygra ze Slayproxem. Teraz Slayprox musiałby bardzo ładnie znaleźć cel. Ja pierdolę, to wygrywa. Nie można bić, bo on dochodzi z matem. Znaczy no z szachem, nie? Teraz najlepszy jest szach? Nie no, pierdolić to wszystko, nie? Pion se doszedł. Ten pionek stąd poszedł tu, tu, tu i tu. Przecież to cięższe było niż Robinson Crusoe i te bezludne wyspy. Oj, no i przewaga po stronie czarnych. Ale dojazd robi. Ale pytanie, jest kontra! Wyrównał! Bo to jest kontra! I tu wchodzi kontra, czat. O kurwa, nie! Co Slayprox odjebał? O Boże, nie mogę! To jest taka przesada! To się nie mieści w głowie. Boże, Bruce go pokonał. Ogromny sukces polskiej reprezentacji. Nie, jak Bruce to przegra, rozdaje sto subów. Na tym kanale, k***a, X N zjebacjon. Nie może być inaczej. sto subów, widzowie, to tysiąc złotych. I biorę to na klatę, nie przegra tego. Znam jego możliwości. Proszę, kurwa. Po co ja to mówiłem? To jest gigastomp, widzowie. Nawet po tym E pięć teraz, bitka, bitka z szachem. No musisz zbić tu, no to jakieś maty wchodzą, nie? Ja myślałem, że po prostu się podda Slayprox, dlatego tak powiedziałem. Dobra, albo ktoś mu dobrze podpowiedział na czacie, albo naprawdę znowu teraz czat mu podpowiada gówno ruchy, żebyś suby rozdał.
Ja pierdolę, jak jakiś politycy normalnie. Gra mózgu. Powiedziałem, że zrobię fikołka to same dobre ruchy, a teraz same złe. Pojebane. Balans na krawędzi. No nie, to musi być wygrane, no. Jest plus dziesięć, błagam, no na Boga. Da radę. Jest plus osiem i pół, widzowie, no. Wszędzie jest ogromna przewaga. Można nawet grać wolno. Kurwa, mu ktoś z czatu podpowiedział, jestem pewien, bo to chujowe, ale da radę. <laughs> Da radę. Dzięki za suba, Mac Wiktor. Bruce lepszy czas. pięć minut kontra trzy minuty, jest okej.
Jak Bruce wiebnie, to lepiej ten jeden k przelej dla Bruca, to przedłużysz mu streama o dwa tysiące min, czyli około trzydzieści trzy k streama oko.
Kurwa, ja mam mu wpłacać tysiaka za to, że partię przejechał? Nie ma tak! O kurwica, to jest groźne. To jest giga groźne, ja się popłaczę, bo jest związanie na królu i pionku i ja już w- widzę w głowie, jak Slayprox dochodzi, nie? Mimo że to jest plus dwanaście, to tylko maszynowe. Okej, znalazł, to jest najlepszy ruch, bo teraz zagra tu. I tak to ciężej będzie dojść mu, no bo... Mat w trzech! Mat w trzech, kurwa, proszę! Nie będę pingował, ale widzę go. Dobra, nieważne, ale i tak jest giga dobrze, jest plus dwadzieścia. Mat w dziesięciu. Tu nie może się już nic odwalić, no bądźmy szczerzy. Ja rozumiem, że są różni ludzie na świecie, mądrzejsi i głupsi, cwańsi ci mniej cwani, ale każdy by to po prostu wygrał białymi. Nawet to wygrywa. Bicie, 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 szach i bicie. O kurwa, to przegrywa. Po tym jest to i dochodzi Slayprox. O kurwa, przegrałbym to. Ja pierdolę, przegrałbym to. Nie, Blanki, dzięki za Prima. Ej, no dobra, bo to jest trudna pozycja. Ja nie wiem, co Bruce odbywał, że tak to wygląda. Niby mat w dziesięciu, ale musi grać perfekcyjnie, no. Nie zauważyłem, że po tym wchodzi taktyka.
Dzień dobry.
Ja pierdolę! Ty debilu! Kurwa mać! Ja pierdolę, nie! Nie, kurwa nie! No nie! Kurwa mać. Ja pierdolę. Ja pierdzielę. Proszę, stroluj to, Slay. Proszę, pomyl się. Nie.
O kurwa, partia pełna zawrotów. Ja pierdolę, ale gówno zagrałem.
Halo?
Halo, halo, siema, ty, no powiem ci.
Stary, nie wierzę, że ten losowy pionek, którego po prostu olałem, ci uratował grę. A miałem taki piękny plan. Ej, ale...
Panowie, no.
Partia ładna ogółem.
Ej, ej, ale fajny miałem, Bartek, plan ten mój, bo ja, ja, ja nie widziałem.
Dospermiony. Nie odzywaj się.
No ale jakby nie było jego pionka tam. Tego, co to...
Stary, gdybym nie miał kutasa, to bym prawdopodobnie był dziewczyną. Wiesz, o co chodzi.
Ale widziałeś, jakie widły mu zrobiłem?
Ej, zaraz, to nie jest tysiąc złotych, to jest k***a dwa tysiące złotych.
A...
X D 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 D.
Mogę sobie to chociaż w koszta wpisać, ku...
No. <laughs>
Bartek, ja naprawdę zagrałem genialną partię, no zjebałem ten...
Wiara w Bruce'a to jak wierzyć w emeryturę z zusu.
Jakim cudem ten pionek mnie tak wyruchał? No dupa mnie piecze, naprawdę.
Mój portfel.
A jak grałem w Slayprox, jak ci się ten Evans podoba?
Zaj... Zajebiście zagrałeś.
Ja pierdolę, jeszcze muszę to blikiem zapłacić, bo nie mam tyle pieniędzy na PayPalu. No kurwa!
A panowie, a, ale tak szczerze, jakby nie licząc tego pionka, jak wszyscy ochłonęliśmy, jakby tam tego pionka nie było, to plan miałem fajny z tym poświęceniem Hetmana.
Bałem... Bałem się.
Fajny to był plan, tylko że Bruce po prostu, jakby to powiedzieć, no nie działał, nie?
We dwójkę podjechaliśmy. Ty podjąłeś Hetmana, ja pod, podjąłem wygraną gierkę. To nie wiem, kto ma gorzej.
Bez kitu.
<laughs>
Brusik! Muszę cię o to zapytać i nie będę się z tobą patyczkował.
Aha.
Po kiego kutasa i chuja ja cię uczę i pokazuję, co grać w danej pozycji, jak wczoraj się pokłóciliśmy, dokładnie o tą pozycję.
Mhm.
I darłem na ciebie p***ę i ci tłumaczyłem, jak to zagrać, skoro ty i tak się mylisz.
To powinienem zbić koniem, tak?
Nie!
Nie.
Stary, serio trzy razy ci to pokazywałem. Tak serio, serio.
Zapomniałem. Szewczyka też mi pokazywałeś siedem razy i zapominałem, ale w końcu pamiętam. Więc przypomnij mi, Bartku.
Chłopaki, to żeby było jasne. Tu jest pułapka goniec F siedem i my to dopiero co robiliśmy. I hetman D pięć. Pamiętasz, co ci tłumaczyłem, że jest lewo, prawo i środek?
O kurde. Ale Bartuś, poczekaj. Po to gram Evansa i poświęcam tyle rzeczy, żeby zająć jednego pionka. No bo, no bo, no nie, Bartuś, ale oni zawsze zbiją to przecież.
Zaboza, trzymajcie mnie, bo mnie poje. No jak zawsze, to zawsze będziesz miał wygraną. No ty jakby...
No a to jest tylko zero pięć przecież.
A po twoim ruchu jest minus, kurwa, minus. Jest minus zero przecinek pięć. No teraz jest zero plus, policzyło. Przed chwilą pokazywało minus. Stary, nie może być tak, że ty wol...
Bartuś, daj mi powiedzieć, nie wydaje mi się, żeby piękna finezja Evansa, pięknych ruchów polegało, żeby zdobyć pionka przewagi.
Dobra, to zapytaj się tam sam teraz... Oj! Siadłem na kocie prawie. We... Schodzimy. Zapytaj się sam Slayproxa, co by było dla niego groźniejsze? To, że masz zderoszowanego króla i zyskanie centrum, czy ten hetman B trzy? Bo może faktycznie ja tego nie rozumiem, że dla niego też byłoby groźniejsze to, co te.
Ja się, dla mnie groźne jest, jak krzyczysz.
No ja też się trochę boję, nie?
A, a, przepraszam. No bo zdenerwował mnie random, przepraszam.
Co robimy, Slay? Ja się trochę go boję.
Nie, nie, no zdecydowanie, no wiesz, no jakbyś tam... Ja nie mam jak y, wieży wyprowadzić. A, no i ty zaraz, wiesz, wyprowadziłby jeszcze, wyprowadziłbyś tego swojego drugiego gońca, jeszcze koń by mi wpierdolił się, ja byłbym ruchany.
Też musiałoby się spotkać z jakąś reakcją. Ja podejrzewam, że tak by zagrał Bruce.
No ale z drugiej strony to jest Bruce, mógłby to zbić.
Nie wiem, jakbym tu zagrał.
No i wiesz, figura odbita.
No ale wtedy biorę da dalej gońca w, na C pięć, tak teraz bym zagrał.
Tu?
Tak. A...
Dobra, dobra, no
<coughs> Mi...
I dlaczego kurwa tak nie grałeś w partii?
nieważne.
Ja pierdolę.
No właśnie kurwa zagrał. No ale to, co się tu oddało...
Nie.
Ty, to jest wspaniały ruch.
No tak, bo zdobywa gońca.
No dobrze, ale zawsze mógł zachować hetmana. Ja myślałem, że pójdzie hetman C pięć i zachowujemy dwa hetmany.
A, ale to powiem ci, ja tak inaczej na to patrzyłem, bo patrzyłem na to, że on w sumie kiedyś był pionem.
Ja bym zagrał tak jak Slay, mi się ten ruch jego podobał. Uważam, że był fajny.
Autentycznie zrobiłem to dlatego, bo on kiedyś był pionem.
<laughs> Stary, przez dwadzieścia lat mojego życia nie słyszałem śmieszniejszego uzasadnienia. Aż mi brakuje jakiejś analogii.
Wiem, stary, to jest tak, jakbym na przykład pomnożył, zarobiłbym milion inwestując złotówkę i potem r***ał ten milion, bo kiedyś była złotówką.
No tak, no ale to jest już milion, stary.
No tak.
No nie no, Slay Giga Chat.
No.